Hmm.
Jestem gotowa. Podoba mi się ten niebieski. Naciskam. Co wylosowałam? Co za odwaga! To godne pochwały, dobra robota. Nie spodziewałem się tego. Szkoda, że twój wybór nie przyniesie ci radości, bo mamy tu surowe jajka. Jaka ciężka miska, byle tylko nic nie rozlać. Fu, co to jest? To obrzydliwe. To tak jakby mnie oblano jakąś flegmą. Wyobrażam sobie, jakie to straszne, ale nic nie mogę na to poradzić. Jajka są wszędzie, nawet w mojej buzi. Mam nadzieję, że dojdziesz do siebie. A ja muszę iść do Suzy, przepraszam.
Hmm.
Ojej, chyba przypadkowo coś nacisnęłam. Nie chciałam wybrać tego guzika. Sorry, tak zdecydował los, nie mogę tego zmienić. Otrzymujesz ogromną porcję ostrego makaronu. Swoją drogą, całkiem ładnie pachnie. Nie mogę się powstrzymać, umieram z chęci spróbowania. O nie, moje usta płoną, nie spodziewałem się, że będzie taki ostry. Muszę się szybko pozbyć tych klusek. Suzy, łap, to dla ciebie. Świetnie, nie mam nic przeciwko. Chcę jeszcze więcej. Rzuć mi wszystko, co tam masz. Super! Jak dużo makaronu. To wszystko, smacznego! Co za dziwne uczucie. Wydaje mi się, że robi się gorąco. Ktoś tu włączył ogrzewanie? O nie! Ciepło pochodzi z mojego żołądka. Zaraz wybuchnę jak bomba atomowa. Dajcie mi szybko wody! Obawiam się, że jest za późno. Oho, wiedziałem, że to się źle skończy. Co to było, Suzy? Przestraszyłaś mnie. O, jajka sadzone. Zaczynam się nudzić. Musimy kontynuować. <gasps> Świetnie, bo już wybrałam przycisk. Dobra robota, Suzy, sprawiłaś mi sporo radości. Mam nadzieję, że uda mi się uszczęśliwić również ciebie. Naprawdę chcę w to wierzyć. Przykro mi, ale smakołyki będą następnym razem. Teraz dostajesz kurze łapki. To naprawdę obrzydliwe. Będzie się jednak fajnie to obserwowało. Zabieraj to wszystko, Suzy. Wiedziałam, że powinnam przygotować się na najgorsze, ale kurze łapki to za dużo. Szczególnie surowe. To ohydne. Już niewiele zostało, spokojnie. Bardzo dziękuję. Nie ma za co. Co robisz, Suzy? To nie moja wina, sama dokonałaś wyboru. Ej, wystarczy. Proszę. Zniszczysz mi kostium. Dobra, moja cierpliwość się wyczerpała, muszę zamknąć skrzynkę. Co za drań, i tak cię dorwę.
Mm. Mam nadzieję, że ma krótką pamięć. Niech ochłonie, a my zajmiemy się grą. Jak to dużo przycisków. Nie mogę się skupić. Wcisnę bez patrzenia. Będzie co ma być. No dobra, to sprawdźmy, co my tu mamy. Otrzymujesz ogromnego slajma. Zaufaj mi, to nie jest najgorsza opcja z możliwych. Znowu jakaś flegma. Mam już tego wszystkiego dosyć. Wystarczy, nie mogę już tego znieść. Cierpliwości dopiero się zaczyna. Wypuśćcie mnie stąd. Chcę wziąć prysznic. Na to jeszcze nie czas. Wow, chyba jej się spodobało. Brawo, wiedziałem, że zmienisz zdanie. Spieszę z kolejną niespodzianką. Poprzednia mi w zupełności wystarczyła. Co to jest? Moje oczy! Nic nie widzę. Jak tu się kurzy. Zaraz zacznę kichać. Przestań! Wszystko mnie swędzi. To chyba jakaś alergia. Muszę nabrać świeżego powietrza. Ojej, jak to dużo złota. Wyglądasz jak posąg. Co tam się dzieje? Muszę sprawdzić. Trzeba będzie pozbyć się korka. Tak lepiej. Wow, to jakaś impreza. Przyłącz się. Dobra dziewczyny, która teraz? Hmm. Ja już decyduję, który guzik wybrać. Gotowe. Co za celne trafienie, brawo! Miło mnie zaskoczyłaś. Jestem gotowa na wszystko, nie możesz mnie przestraszyć. Nie ma takiej potrzeby, masz szczęście, dostaniesz popcorn. Chciałbym go trochę zjeść, ale zasady mówią wyraźnie, że muszę go oddać. To popcorn! No nie wierzę! O mój Boże, co za miła niespodzianka! To najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek wygrałam w tym challenge'u. Jest go tak dużo, mogłabym w nim pływać. No w końcu opróżniłem wiadro, częstuj się, a my w międzyczasie gramy dalej. Czekaj, nie mogę oddychać w tym pudle. Suzy, nie przeszkadzaj, teraz moja kolej. Już wybrałam przycisk.
Nice.
Super, gratulacje! Dostaniesz wybuchową posypkę Pop Candy. Uwielbiam ją. Spójrzcie na te fajerwerki, ale ekstra, co? Obiecuję, że więcej nie będę próbował. To wszystko dla ciebie. Znowu jakiś piasek. A nie, to coś jadalnego. Racja, wybuchowa posypka. Bardzo mnie to cieszy. Chcę jeszcze, nie zatrzymuj się, jest pyszna. Ojej, co się dzieje? Moje usta zaraz eksplodują, pomocy! Jakie niesamowite fajerwerki! Co za czad! Nie mogę tego dłużej znieść. To nie jest zbyt przyjemne. Nie przestawaj, podoba nam się.
Czas ucieka, musimy się pospieszyć. Tym razem jestem gotowa, żeby zacząć. Wybieram żółty przycisk. Co za niespodzianka, myślałem, że Suzy jak zwykle będzie odważniejsza. Czyli niepotrzebnie się spieszyłam? Wcale nie, świetnie sobie poradziłaś i dostajesz za to arbuza. Ustawię kranik, żeby łatwiej można było nabierać sok. Spójrzcie na to. Jaki świeży. Nie da się tego opisać. Wezmę kilka łyków. Bosko. Od razu czuję się rewelacyjnie, jestem gotowy do dalszego działania. Mam nadzieję, że tobie też się spodoba. Otwórz szeroko usta, bo sok już płynie. To jakiś płyn? Co to może być? Jest bardzo chłodny, ale smakuje dosyć przyjemnie. Jesteś cała mokra, trzeba było szerzej otworzyć usta, mówiłem ci. Nie szkodzi. Zaraz dostaniesz za swoje. Dlaczego to zrobiłaś? Teraz mam pestki na całej twarzy. Przepraszam, chciałam tylko troszeczkę zażartować. Więc teraz moja kolej. A masz! Kręci mi się w głowie, muszę odpocząć. Kolego, czas, żebyśmy i my weszli do gry. Może wciśniemy ten przycisk? Fajnie, że się zgadzasz. W takim razie naciskamy. Hm. Dobra, czas na ciebie. Poradzę sobie sama. Głupie pestki. W końcu się ich pozbyłem. Czas przejść do Suzy. Chwileczkę. Wystarczy, że klasnę w dłonie i to, czego potrzebuję, pojawi się tuż obok. Jak dużo coli! Co za szczęście! Widzę, że Suzy ma dzisiaj farta. Otwórz usta, pokochasz ten smak. To coś mokrego? O nie, brałam już dzisiaj prysznic. Ojej, to kola. W takim razie nie ma problemu. Jest pyszna. Co ty tam robisz, Suzy? Nic nie robię. To wszystko mój żołądek. W coli musiało być za dużo gazu. O nie! Co ty narobiłaś? Moje włosy! Zobaczmy, co ciekawego dzieje się dookoła. Właściwie myślałam, że wszystko, co ciekawe, znajduje się w naszych pudełkach. Na przykład ten tajemniczy przycisk tutaj. Nie sądziłem, że ktoś go wciśnie. No cóż, będę musiał dać ci parasolkę. Zaufaj mi, przyda ci się. Jaka fajna!
Wow.
Pasuje mi. Ale chcę coś jeszcze. Wcisnę ten guzik. Jak chcesz, szczęście w końcu się do ciebie uśmiechnęło. Tym razem wybrałaś frytki. Moje ręce po nie sięgają, nie mogę się oprzeć. Są tak świeże, wspaniale. Czekaj, prawie zapomniałem o sosie. Nie można sobie wyobrazić frytek bez keczupu. No to zaczynajmy. Łap!
No nie wierzę! To frytki! Uwielbiam je! Ale ekstra! Dzięki! Jestem teraz naprawdę głodna. Co za uczta! Takiej porcji starczy mi na naprawdę długo. Widzę, że ktoś tu naprawdę lubi zjeść. W takim razie sos też będzie ci smakował. Uważaj, bo jest go całkiem sporo. To jeszcze nie wszystko? Ojej, coś się na mnie leje. A, to ketchup. Podwójne szczęście, super, idealny dodatek do frytek. Mówiłem ci, mam przecież świetny gust. Ja też bym z chęcią coś zjadła. Siedzimy tu od kilku godzin. Jestem pewna, że za przyciskiem ze znakiem zapytania kryje się coś smacznego. Na twoim miejscu nie byłbym taki pewny, Suzy. Weź to, przyda ci się. Zaufaj mi. Ciekawe, po co mi to? No dobra, na wszelki wypadek założę na głowę. Okej, teraz czas na wybór drugiego przycisku. Wiedziałem, że ochrona na głowę będzie jak znalazł. Fu, jak to śmierdzi. Muszę teraz zacisnąć nos. Od razu lepiej. Suzy, ten szlachetny i śmierdzący ser pleśniowy jest cały twój. O nie! Oczy zaczynają mi łzawić. Mam wrażenie, że do mojego pudełka wrzucono garść brudnych skarpetek.
Hmm.
To ser. No to ma sens, byłam blisko. Zabierzcie to! Nie czuję się dobrze. Biedactwo. Czas trochę rozprostować palce. Myślę, że ja też powinnam.
Hmm.
Naciskanie guzików to świetne ćwiczenie. Wybiorę ten niezwykły. Co za zwrot akcji, wspaniale! Założę się, że będzie fajnie. Te żelkowe oczy rozweselą absolutnie każdego. Są takie słodkie. Jestem pewny, że świetnie smakują. I już niedługo się o tym przekonamy. Spróbuj ich szybko i podziel się wrażeniami. To jakieś piłeczki? Chyba nie. To żelkowe oczy. Są takie pyszne. Przecież mówiłem. Wspaniały poczęstunek. Ojej, to boli! Ugryzłam się w palec. Pomóżcie mi, proszę! Potrzebuję lekarza. Nie wiedziałem, że jesteś taką ofiarą. Nie martw się, do wesela się zagoi.
Hmm.
Nie popełnię tych samych błędów. Muszę być ostrożniejsza. Co ja widzę? Guzik z gumą Hubba Bubba. Nie miałem wątpliwości, że go wybierzesz, Suzy. Twoja intuicja się nie myliła. Za tym przyciskiem naprawdę kryje się guma do żucia. Tyle, że ta jest za mała. Potrzebujemy czegoś większego. Będę musiał użyć do tego pompki.
Świetnie i jeszcze troszkę. No, zupełnie inna sprawa. Zrobiłem to najlepiej jak mogłem. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Jak dużo gumy! Takiego rezultatu sam się nie spodziewałem. Przygotuj się, Suzy. Czeka cię coś niesamowitego. Moja głowa! Następnym razem uważaj, gdzie rzucasz. Guma jest super! Tak jak myślałam. Wydaje mi się, że paczka jest już pusta. No to zaczynaj, Suzy. Wspaniale. A teraz czas na balony. Ojej, ja lecę! Żebyś nie odleciała za daleko. Muszę coś zrobić. Trzy, dwa, jeden. Ile tu jest różnych guzików? Nawet nie wiem, który wcisnąć. Dobra, będzie co ma być. O, widzę, że Lili nacisnęła przycisk. I pierwszy? Mamy miód. Wow. Jak apetycznie on wygląda. O tak, jest bardzo pyszny. No to łap. Ojej, co to takiego? Jakie to lepkie! Moje biedne włosy. To miód. Mmm, jest całkiem pyszny. Fajnie, jestem zadowolona. O, nadlatują pszczoły. Nie, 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 to nie u mnie. Nie mam waszego miodu. To tam. Mniam, mniam, mniam. Oj, a co ja mam w ustach? Pszczoła? Słabo mi. Trzymajcie się ode mnie z daleka! Spadajcie stąd! Aj! Uff, chyba udało mi się od nich uciec. Muszę wziąć się w garść i nacisnąć guzik. Dobrze, niech będzie zielony. Przygotowałem coś specjalnego dla tego przycisku. Ogromną gumę hubę bubę. A w środku jest mnóstwo małych. Oj, nie wyszło. No nic. Lecimy. Coś twardego sypie mi się na głowę. Nie mogę zrozumieć, co to. Aj, oby nic paskudnego. O, to guma. Mm, moja ulubiona. Uwielbiam hubę bubę. A teraz nadmucham ogromnego balona. O rany, jaki wielki balon! Wiem, co z nim zrobić. O nie, klaunie! Zaraz ci pokażę. Oj, fu, przeżuta guma. To chyba twoje.
Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek. Niech będzie ten przycisk. Albo nie, ten. O, to mój ulubiony przycisk. Na wszelki wypadek nałożę kask. Jestem gotowa. No to czas na gigantyczne wiadro czekoladowych cukierków Maltesers. Op, złapałem. Jakie pyszne! No to lecimy z tym. O rany, znowu coś twardego. Dobrze, że założyłam kask. Czy to trzęsienie ziemi? Uff, już po wszystkim. Wow, to moje ulubione cukierki. Jak fajnie chrupią. Mam ochotę zjeść je wszystkie naraz. Uwielbiam czekoladę. O co chodzi? Co dopiero policzki? Przypominasz chomika, żarłoku. Żarłok? No to masz. Co to za czekoladowy ostrzał? Lepiej stąd pójdę, póki nie oberwałem. Jaki przycisk wybrać?
Hmm.
No dobra, niech będzie żółty. O rany, wydaje mi się, że nie czeka mnie tam nic dobrego. O nie! Co za ogromne kolce, zmiażdżą mnie jak naleśnika. Mam tu pilnik do paznokci. Manikir mnie tak relaksuje. O nie, kolce są coraz bliżej. Zaraz wypiłuję dziurę i wyjdę stąd. Szybciej, szybciej. O tak, udało się. Jestem uratowana. Brawo! Co za ulga. Teraz moja kolej. No dobra, wybieram żółty. A, no w końcu, bo już przysnąłem. Nareszcie nadszedł czas na ten ogromny stos popytów. Uwielbiam te zabawki. Dlatego wezmę jedną dla siebie, dopóki nikt nie widzi. Łap! Aj! Oj! Aj! Już po wszystkim? Skończyło się? O, to popyt! Ale fajnie. Jest ich tak dużo i mają tyle różnych kształtów.
Hmm.
Hmm, mam super pomysł. Za pomocą kleju odnowię nieco ten pokoik. Wylewam klej na popyt i przyklejam go do ściany. Widzicie, jak super? Dobrze, że wziąłem sobie jeden popyt. Ojeny! Teraz mam jeszcze więcej przycisków. Tylko te mają działanie antystresowe. Hop, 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 hop.
Ojej! Przypadkowo nacisnęłam przycisk. Nie chciałam. Ups, nic nie poradzimy. Guzik został wciśnięty. Więc częstuj się kolejnym produktem. Zdrowy i śmierdzący koktajl z brokułów. Fu, co za ohyda. Co to za obrzydliwy szlam? Fu, w dodatku w takim kolorze jak flegma. Ochyda.
What?
No nie zazdroszczę ci. Dobrze, że mam tu antystresowe ściany. Tak, to było naprawdę obrzydliwe. Idę do Lili, papa. Jaki guzik mam wybrać tym razem? Pętliczek, pętliczek. Mm, dobra, niech będzie niebieski. Chciałabym coś smacznego. Tylko coś smacznego. Znowu mamy pecha. Śmierdzący ser. O fu, nawet nie mam ochoty go dotykać. Co za smród. Nie rozumiem, jak ludzie mogą go jeść. Aj! Co to za paskudny fetor? Jakby ktoś mi tu wrzucił skunksa. Ojej, no nie dam rady! Natychmiast potrzebuję maski przeciwgazowej. Tak lepiej. Ale smród! To nie do wytrzymania. Muszę się stąd wydostać. Ach ty spryciarzu, daj mi to! Ja tego bardziej potrzebuję. Ej, a co ze mną? Pomocy, słabo mi. O tak, czuję się teraz świetnie, nic nie czuję. No to kto następny? Dobra, nie ma się co zastanawiać, wybieram ten. O, Lili nacisnęła na przycisk. No to szykuj się na niespodziankę. A oto i ona. Mąka. Jest jej bardzo dużo, więc uważaj na nos i oczy. Zaraz ci tu urządzimy opady śniegu. No i jak? Podoba ci się? Mam nadzieję, że wprowadzi cię w świąteczny nastrój. Co to jest? Mąka? A, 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 psik! Wpadła mi do buzi i nosa. O rany, wszystko aż się trzęsie. Lili, wszystko w porządku? Znowu będziesz kichać? Niepotrzebnie tu zajrzałem. Dobra, mam dosyć tej mąki. Sprawdźmy, co się dzieje w drugim pudle. Dobrze, zamierzam nacisnąć ten przycisk. Zielony. Mam nadzieję, że to będzie coś pysznego. O, widzę, że już wybrałaś. Tym razem czeka na ciebie opakowanie super ostrych chipsów Doritos. Ja nie znoszę ostrego. Ale co kto lubi. Łap.
Ojej! Chipsy się na mnie sypią. Prosto w oczy. Uf, chyba przestało. Spróbuję. Mmm, to jest pyszne, a ja tak zgłodniałam. O tak, to się nazywa szczęście. Ojej, coś jest nie tak. Jak to piecze? Wow, co to za miotacz ognia? Lepiej zamknę to pudło, dopóki się nie uspokoi. O nie! Wybiła korek! Normalnie szok! To się nazywa moc. Można troszkę ostrożniej? A psik! Na zdrowie, Lili! O, niezła rozróba! To straszne, jestem cała w sadzy. Lepiej już pójdę. Może ten? Nie. A może ten? Też nie. A może jednak ten? Długo jeszcze, zaraz zasnę. Naciskaj! Szybciej! Ups. Dobra, dobra. Niech będzie żółty. Żółty to żółty! Prognoza mówi, że będzie dziś padać cytrynami. O rany, co za kwasota! Lecimy z tym. Oj, coś mokrego i śliskiego. Auć! Wystarczy! Kiedy to się skończy? Już po wszystkim? Co? Cytryny? Spróbuję. Oj, kwasota! Nie no, nie będę tego jadła. Co za klaun, pokażę mu. Mam nawet pomysł. Wszyscy wiedzą, że jeśli życie daje ci cytryny, no to zrób z nich lemoniadę. I tym właśnie się zajmę. Voila! I gotowe. Teraz mam prawdziwy orzeźwiający napój. Co? Lemoniada? Ja też chcę! Poczęstuj mnie, proszę! Poczęstować? Z przyjemnością. Dziękuję. O nie! Tu nie ma cukru! Widzę, że ci smakuje. O nie! Jestem cała mokra. Czemu to robisz? Jak mogłeś? Nie trzeba było mi podsuwać tego paskudztwa. Moja kolej, tak? Intuicjo, podpowiedz mi, jaki guzik nacisnąć. O, ten wygląda jakoś dziwnie. Nacisnę go. No, co tam jest?
O rany, ile pięści! No to żółwik. Ojej, to Snickers! Lubię go. Zaraz sobie zjem. Mmm, rewelka. To znaczy, że w każdej piąstce jest coś pysznego. Daj mi to. I ty. I ty. Ostatnia piąstka i ostatni przysmak. Ojej, czy to jajko? Fu, co za ohyda! A tak fajnie się wszystko zaczęło. Mam teraz brudne włosy. Widzieliście to? Dostała jajkiem prosto w czoło. Nie ma w tym nic śmiesznego, ale dzięki za czekoladki.